Dobry produkt zawsze obroni się sam. Taki wniosek można wysnuć, patrząc na ostatnie wyniki Monster Hunter World, który aktualnie przeżywa jeden z większych skoków popularności na przestrzeni ostatnich kilku lat. Gra ponownie znalazła się na liście bestsellerów Steama, a w sam tytuł postanowiło w jednym momencie zagrać aż blisko 140 tysięcy graczy. Oprócz omówienia tego zjawiska, w tym filmie rzucimy sobie okiem także na gry, które ekskluzywnie zadebiutują na PS5 w 2024 roku, Outer Worlds 2 i otrzymane wsparcie dla gry od twórcy Fallouta. Pogadamy także o prześwietnym modzie do Cyberpunka 2077, o 17 grach rozdanych przez Epic Games, czy fanowskim remake'u The Elder Scrolls 2 Daggerfall. To, że jakaś gra została wydana spory czas temu, nie oznacza wcale końca niesamowitych wyników, jakie może uzyskać. Dobitnie pokazuje to entuzjazm twórców Monster Hunter World, którzy cieszą się kolejnym sukcesem swojej gry, mającej swój debiut dawno za sobą, bo aż w 2018 roku. Dzieje się tak za sprawą pewnej decyzji, która spowodowała niesamowity przyrost graczy, sprawiając, że Monster Hunter pojawił się na 18. miejscu w rankingu najlepiej sprzedających się gier na Steamie, wyprzedzając 64 innych pozycji, a sam tytuł uzyskał najwyższy wynik liczby osób znajdujących się w grze od 3,5 roku, wynoszący dokładnie 138 tysięcy użytkowników. Pozwoliło to zająć mu 9. miejsce na liście najpopularniejszych gier na tej platformie. Wszystko to dzięki nowo zapowiedzianej grze przez twórców o jakże wyjątkowej nazwie Monster Hunter Wilds, a konkretniej obniżkom, które Capcom postanowił wprowadzić na odsłonę z tej serii z okazji kolejnego realizowanego przez nich projektu. Nic w tym dziwnego, że ludzie z tego korzystają, w końcu jest to najniższa oferowana cena w historii platformy Valve za tę pozycję. A skoro już wspomniałem o Monster Hunter Wilds, to warto też dodać, że przyjdzie nam jeszcze nieco poczekać na jej debiut, gdyż został on zaplanowany na późny 2025 rok. Jeśli już mówimy o nowościach, to kontynuując ten temat, Sony potwierdziło listę gier, które mają ukazać się w 2024 roku na ich konsole. Patrząc na ten zestaw, dziwić może jedna rzecz, takie małe spostrzeżenie. Mianowicie znajdują się tam tylko dwie gry tworzone bezpośrednio przez PlayStation Studios, które mają trafić na PlayStation i tylko PlayStation. Reszta to pozycje zewnętrznych twórców, z których usług korzystają niebiescy. Ta para to Concord, czyli pełny kolorów i barwny FPS, osadzony w świecie science fiction, o którym nie wiemy jeszcze za dużo na ten moment, i oczywiście The Last of Us Part 2 Remastered. Tutaj komentarz jest raczej zbędny. Oprócz tego czekają nas takie wydania jak Rise of the Ronin 22 marca, czyli opowieść od twórców takich gier jak Nioh czy Ninja Gaiden, osadzona w ukochanym przez twórców tego pomysłu japońskim klimacie. Nieco wcześniej będziemy mogli ograć, bo 29 lutego Final Fantasy VII Rebirth, Pacific Dive 22 lutego, a 7 dnia tego samego miesiąca Helldivers 2. Co ciekawe, ze wszystkich zapowiedzianych nam gier, Tylko te ekskluzywy wymienione przeze mnie posiadają ustaloną datę wydania. Obiektywnie patrząc, nadchodzący rok prezentuje się dla PlayStation raczej miałko. Oczywiście należy brać pod uwagę, że jest to dopiero początek roku i jakieś wydania wciąż mogą się nam objawić. Natomiast pod znakiem zapytania dalej stoją takie tytuły jak Marvel's Wolverine czy Death Stranding 2. Dla zapewne wielu zainteresowanych całym zestawem gier, wszystkie, o których nie wspomniałem, możecie sprawdzić na oficjalnej zajawce od PlayStation na ich kanale trwającej dokładnie 2 minuty. Marvel's Guardians of the Galaxy, czyli ostatnia gra od Epic Games, jest właśnie możliwa do odebrania za darmo na ich platformie. W skrócie jest to gierka, w której wcielamy się w Star-Lorda i z resztą ekipy Strażników Galaktyki znanych nam z filmów Marvela. No cóż, radzimy sobie z przeciwnościami losu. Tym samym kończy się ten maraton prezentów serwowanych nam przez wspomnianych twórców, który obfitował w 17 pozycji różnorakich gatunków. Nie ma co mówić, dostaliśmy naprawdę solidne tytuły, takie jak na przykład klasyk, jakim jest Fallout 3, Saints Row czy Destiny 2 wraz z wszystkimi dodatkami i wiele, wiele więcej. Ostatni podarunek jest dostępny w ramach tego wydarzenia do 9 stycznia tego roku. Cyberpunk 2077 ma za sobą historię, która moim zdaniem powinna zostać opisana w jakimś filmie dokumentalnym. Najpierw katastrofa związana z wydaniem, potem próby naprawienia błędów w aktualizacjach z różnym skutkiem, aż w końcu dochodzi do cudownego zmartwychwstania wraz z wydaniem pierwszego i jedynego dodatku do tej gry, Phantom Liberty. Mimo wszystko trzeba jednak docenić CD Projekt Red, że było w stanie poniekąd odkupić swoje winy i dopracować swoją grę. Dowodem na ich sukces jest opublikowana przez studio informacja o ilości sprzedanych kopii dodatku Phantom Liberty, wynosząca dokładnie 5 milionów sztuk. Jest to dość godna podziwu liczba, biorąc pod uwagę, że od wydania minęło niewiele ponad 3 miesiące, a jeszcze nie tak dawno, bo w październiku dowiedzieliśmy się, że sam dodatek w pierwszym tygodniu sprzedał się w ilości 3 milionów kopii, a podstawka w tamtym momencie miała na koncie wynik rzędu 25 milionów. Jeżeli ktoś nie był skłonny zagrać w Cyberpunka, teraz jest chyba najlepszy moment, aby to uczynić. W końcu gra prezentuje się tak, jakbyśmy tego oczekiwali w dzień jej wydaniach, oczywiście po licznych poprawkach. Poprawkach, które już więcej nie będą się pojawiać, jako że patch 2.1 był jednoznaczny z zakończeniem większych aktualizacji do Cyberpunka, natomiast dla społeczności gry nie oznacza to końca tworzenia kolejnych fanowskich modyfikacji. Sporą furorę w ostatnim czasie robi mod polepszający grafikę, stawiający na fotorealizm wizualny. Chociaż podstawowa wersja gry sama w sobie jest już graficznie urzekająca, to nieoficjalne rozszerzenie zaprezentowane na kanale o nazwie Dubstep ZZ zdecydowanie robi ogromne wrażenie. Patrząc na niektóre fragmenty, autentycznie wyglądało to jak materiały nagrane w realnym świecie. Mimo że pokazane części rozgrywki skupiają się głównie na pojazdach, to nie ma wątpliwości, że takie efekty wizualne są niesamowicie przyjemne dla oka. Zresztą spójrzcie sami. Niestety nie byłem w stanie osobiście sprawdzić, jak to wszystko wygląda, ze względu na wymaganą specyfikację i mój PC No cóż, daleko ma do ich spełnienia. Natomiast sama paczka modyfikacji dostępna jest do pobrania dla każdego. Jednakże mam małą przestrogę. Po żmudnym i męczącym researchu trwającym niecałe 5 minut, wspomniany twórca kanału każe sobie nieco za te dodatki zapłacić. Kto nie zna Fallouta New Vegas, niech pierwszy rzuci kamieniem. Klasyczna już gra stworzona przez Obsidian Studios pozwoliła temu studiu na rozwinięcie skrzydeł w branży gier. Nie tak dawno zostali wykupieni przez Microsoft, co zaowocowało powstaniem pomysłu, jakim jest Avowed. Równie ważnym dla twórców projektem jest nadchodzące Outer Worlds 2, z którym, jak się okazuje, pomaga im były pracownik Microsoftu i jeden z głównych autorów Fallouta, Tim Cain. Wspiera on rozwój gry w roli konsultanta i jak wspomina w wywiadzie przeprowadzonym dla Rock Paper Shotgun, stara się uświadomić deweloperów o różnych problemach czy ewentualnych trudnościach, które przez wzgląd na swoje doświadczenie zna doskonale. Sam Cain pracuje aktualnie nad własnymi pomysłami, ale zdradził, że wciąż stara się pokierować Outer Worlds 2 w możliwie jak najlepszym kierunku, głównie grając w udostępnione mu przez Obsidian fragmenty gry i dostarczając im feedback. Jak wspomina, jest mile zaskoczony niektórymi poczynaniami programistów tego projektu, którzy są w stanie samodzielnie rozwiązać niektóre z problemów, z jakimi on sam kiedyś musiał się mierzyć. Co warto jeszcze dodać, powiedział, że niektóre elementy rozgrywki, mechaniki czy pomysły bardzo przypominają mu te, które sam niegdyś wprowadzał do swoich projektów. Bethesda ostatnimi czasy rzuca sobie sama kłody pod nogi, kontrastem dla ich działań są poczynania fanów, którzy dobrowolnie dostarczają nowości, za które najprawdopodobniej studio kazałoby sobie zapłacić. Nie bez powodu o tym wspominam, gdyż z początkiem nowego roku mod do Elder Scrolls 2 Daggerfall odświeżający rozgrywkę został opublikowany przez twórców tego ambitnego projektu. W tym poniekąd nieoficjalnym remake'u znajdują się usprawnienia rozgrywki, pozbycie się niektórych błędów, dostosowanie rozdzielczości pod współczesne standardy, czy wsparcie dla innych również stworzonych przez społeczność dodatków. Gra została dostosowana do silnika Unity i jak sami twórcy podają, wraz z upływem czasu będzie ona dalej rozwijana. Modyfikacja jest oczywiście darmowa, tak samo jak podstawowa wersja Daggerfalla.